Kornelia, wracając drugi raz do programu, jak wróciła, ona miała już takie nastawienie, żeby postarać się, żeby zostać jak najdłużej. Ona mówiła, że jeśli chodzi o budowanie takiej większej, głębszej relacji, ona na to potrzebuje czasu i miała trochę podobne nastawienie do mojego, że gdyby rzeczywiście poznała kogoś w programie, z kim by chciała kontynuować tą relację, to by kontynuowała po. Natomiast w programie by budowała bardziej taką podstawę. Wydaje mi się, że chciała też zaznaczyć jakby swój teren i gdzieś tam pokazać, że jest tą partnerką Krzysia. No wydaje mi się, że każdy gdzieś tam miał jakieś takie momenty, gdzie musiał trochę przygrać i, i jakby odgryźć się nowym uczestnikom, żeby, żeby pokazać... Mm, kurczę, ciężko, ciężko to tak powiedzieć, ale wydaje mi się po prostu, że były takie pewne momenty, kiedy każdy musiał po prostu coś przygrać i, i tyle. Wydaje mi się, że Kornelia bardziej wtedy postawiła na grę, jak wróciła, ale uważam, że to było dobre, bo jeżeli ktoś chce się utrzymać, nie mając takiej stabilnej relacji, te, tak jak na przykład Simon czy Bibi, no to trzeba grać, trzeba kombinować, bo inaczej nie utrzyma się w takim programie.
Czy myślisz, że Kornelia i Krzysiek pasują do siebie?
Czy Kornelia i Krzysiu pasują do siebie? No teraz tak jak patrzę na to wszystko w programie, jak siedząc sobie na kanapie, no to nie, wydaje mi się, że nie pasują do siebie. Jak patrzyłam w hotelu, to widziałam gdzieś tam takie maślane oczka, ale gdzieś tam mi to nie pasowało trochę, więc wydaje mi się, że, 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 że nie. Jeżeli spodobał Ci się ten wywiad, to serdecznie zapraszam do skomentowania oraz zasubskrybowania kanału Przeambitnych oraz oczywiście zajrzenia na ich Instagrama przeambitni kropka p l.